Branża eventowa jest stosunkowo młodą branżą, tak więc początkowo zapotrzebowanie na nasze usługi było dosyć niewielkie. Dzięki działaniom całego środowiska eventowego, jak również zbieraniu doświadczeń przez samych klientów, nastąpił stosunkowo powolny wzrost zapotrzebowania na nasze usługi. Jeśli chodzi o boom, tak, na pewno były takie kluczowe momenty. Jednym z nich były na przykład Światowe Dni Młodzieży, duża impreza, która przyciągnęła masę firm oraz bardzo dużą grupę ludzi do Krakowa. Kolejnym takim wydarzeniem z niedalekiej przyszłości było rozluźnienie restrykcji związanych z pandemią COVID-19 i wszyscy organizatorzy wtedy wrócili do organizowania imprez stacjonarnych, które dają zdecydowanie większe możliwości networkingowe, pozwalają integrować się uczestnikom i pozwalają tak naprawdę na bezpośrednie spotkania, to o co w każdym wydarzeniu chodzi. Tak naprawdę oznacza to opiekę nad klientem, wskazanie mu drogi, którą musi pokonać, żeby zorganizować swoje wydarzenie od A do Z. Razem z klientem pracujemy na sukces każdego wydarzenia. Doradzamy mu zarówno w wyborze lokalizacji, w wyborze menu, dostarczamy obsługę techniczną oraz sprzęt potrzebny do realizacji. Pomagamy klientowi zdecydować, pomagamy mu osiągnąć swój cel. Bazując na naszej wiedzy, długoletnim doświadczeniu, wiemy, jak to robić. Każde wydarzenie jest inne i każde wydarzenie rządzi się swoimi prawami. Inne wyzwania stoją przed nami, kiedy organizujemy szkolenie dla kilku, kilkudziesięciu osób. Zupełnie inne wyzwania stoją przed nami przy organizacji dużych kongresów, konferencji, imprez firmowych, a jeszcze inne przy imprezach masowych. Właśnie to jest rola agencji eventowych i firm takich jak nasza, żeby pomóc klientowi podzielić się doświadczeniami związanymi z organizacją tego typu wydarzeń i tak naprawdę rozwiązać te problemy lub doprowadzić do tego, by się nie pojawiły. Ten sam problem na jednym wydarzeniu nie jest żadnym problemem, na innym jest zdecydowanie wielkim problemem. Zaczynając od jakichś bardzo małych rzeczy, typu pilot do prezentacji nie działa. No, nie jest to wielki problem. Podczas szkolenia, gdzie mamy osoby pracujące w jednej firmie, no przypadek, zdarzyło się. No ale ten sam problem podczas konferencji, gdzie zapraszamy swoich kluczowych klientów, pokazujemy swoją markę, chcemy się wypromować, no jest sporym faux pas wizerunkowym. Więc tak naprawdę te problemy są bardzo różne, czasami ciężko je przewidzieć, no ale na pewno musimy dbać o to, aby w porę je rozwiązać.
Kluczowym wyborem dla organizatora jest to, czy wybrać obiekt w centrum miasta, poza miastem, w jakiejś fajnej lokalizacji. Kluczowe dla organizatora, jak również dla uczestników, jest to, w jaki sposób uczestnicy dotrą na miejsce organizacji wydarzenia, bo to przede wszystkim o ich wygodę nam chodzi. Jeżeli lokalizacja nie posiada parkingu, jest do niej daleko, tutaj musimy jakoś zareagować, zorganizować transport czy zorganizować parking. Kolejnym wyzwaniem rzeczywiście są noclegi. Bardzo często obiekt jest piękny, ale niestety nie mamy gdzie położyć gości. Co za tym idzie, jest to dla nich niewygodne. Warto przy wyborze obiektu pomyśleć o tym, aby posiadał on parkingi, posiadał on miejsca noclegowe. Jeszcze lepiej, jeśli będzie też posiadał własną kuchnię, własną restaurację i świadczył nam usługi cateringowe. To wszystko znajdziemy w CKF_13, Centrum Konferencyjne Fabryczna, które oferuje nam zarówno catering, jak również miejsca noclegowe, a także świetny dojazd, ponieważ sama lokalizacja jest bardzo przystępna dla uczestników. Ja również bardzo dziękuję.